Słuchajcie, tak korzystając z okazji, że ostatnio urządziłem baterię, sami zresztą wiecie jak, to sobie pomyślałem, że można zobaczyć, ile ona jeszcze przetrwa. Także zaraz sobie przetestujemy, ile jeszcze razy wytrzyma, jak nią rzucę o glebę. Ewentualnie dostanie szpadlem, jakby było trzeba ją trochę przeciąć. No ale to i tak nieźle wytrzymała. W szoku jestem, że, że nic się nie stało do tej pory, ale najpierw sprawdzimy sobie, ile w niej jeszcze jest soku. Bo bateria nocowała dzisiaj na dworze. No do domu jej na pewno nie zabiorę. No jeszcze jest troszkę prądu. dwadzieścia osiem woltów, dwadzieścia dziewięć. Czyli coś może, może coś strzelić. Git. Zaczynamy testy. Oto jest nasz obiekt badań. Zabezpieczenie gaśnicze i rękawica spawalnicza. Zobaczmy, czy przeżyje rzut średnio mocny. No to przyłóżmy jeszcze raz. Coś zaczyna tu się rozłazić. Dalej nic. Kurde, powiem wam, że te liposy są wytrzymałe. No to teraz taki dość mocny rzut. No nic się nie dzieje. Także powiem wam, że są cholernie bezpieczne. Jak na takie traktowanie. Rzucamy, aż padnie. Powiem wam, że lipo jest w stanie przetrwać zajebiście dużo. W związku z czym do gry wkracza szpadel.
Surprise, motherfucker.
No, coś się dzieje. Powiem wam, że nie za dużo. Liczyłem, że będzie bardziej spektakularnie. No, może coś, coś się dzieje.
No nic z tego więcej nie będzie, powiem wam. Ale o, jaki dziwny zapach. Ale cały czas widać, że bąbluje. No ciekawe. No słuchajcie, to nie róbcie tego w domu. Zrobiłem to za was ja i kolega Szpadel. <laughs> Także nie rozwalajcie baterii. Latajcie bezpiecznie. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten eksperyment z lipo w ten zimny wieczór. Trzymajcie się, hej!